Witajcie. Przychodzę do Was dzisiaj ze sprawą, o której jeszcze kilka lat temu było dosyć głośno. Jednakże w związku z tym, że śledztwo nie posunęło się do przodu, a sprawca nadal jest na wolności, chcę przypomnieć o wydarzeniach z 2020 roku, ale nie tylko. Jeśli masz możliwość, to oprócz słuchania zerknij od czasu do czasu na ekran, bo w materiale zawarłam wizerunki poszukiwanych osób. Może którąś z nich rozpoznasz. Małgorzata W. w 2020 roku ma 57 lat. Jest nauczycielką nauczania początkowego w jednej z łódzkich szkół podstawowych. Swój zawód wykonuje z pasją, co odczuwają także współpracownicy oraz uczniowie Małgosi. Zgodnie mają o niej dobrą opinię jako o oddanej i spokojnej nauczycielce. Kobieta posiada także szczęśliwą rodzinę, męża, pana Jarosława oraz dzieci i wnuki, dla których jest ukochaną mamą i babcią. Wszystko w życiu Małgorzaty układa się w jak najlepszym porządku, chociaż ten ostatnio zostaje zburzony przez kryzys na świecie. Od jakiegoś czasu w Polsce panuje pandemia, co zmusza władze oświatowe do przejścia na naukę zdalną, ale i tutaj Małgosia radzi sobie świetnie. Jedynie od czasu do czasu tęskni za swoimi uczniami, jak i oni za nią. 4 grudnia, w piątek, po skończonej pracy 57-latka wybiera się na spacer do parku. Wszystko za sprawą psa, Bigla, którego chce wyprowadzić na nieco dłuższe wyjście, aby mógł się wybiegać na koniec dnia. Tradycyjnie zakłada mu świecącą obrożę, która pozwoli jej zlokalizować pupila, gdy spuści go ze smyczy, aby zażył nieco wolności. Małgorzata nie zabiera ze sobą telefonu, bo nie ma takiego zwyczaju. Wydaje się to nieroztropne, bo jest to około godziny 18, a w grudniu o tej porze panuje już zupełny mrok. Jednakże kobieta czuje się na tyle bezpiecznie, iż najwyraźniej uważa, że wzięcie komórki na taki spacer jest zbędne. Małgorzata wychodzi ze swojego mieszkania na osiedlu Teofilów w Łodzi i kieruje się w stronę parku imienia Józefa Piłsudskiego, częściej nazywanego przez łodzian Na Zdrowiu. Ten zielony kompleks obejmuje powierzchnię 188 hektarów i znajdują się na nim liczne atrakcje, takie jak place zabaw, muszla koncertowa, aquapark czy orientarium. Oprócz tej części parku, która została zagospodarowana na spacerowe ścieżki, oświetlona i wyposażona w kamery, mieści się tutaj także część leśna.
Tam króluje gęstwa dzika roślinność, a drzewa i krzewy, zwłaszcza nocną porą, tworzą nieco mroczny krajobraz. Sami łodzianie wspominają, że w tę część parku nie zachodzą po zmroku, a i w dzień można nabawić się tu strachu. Nigdy nie wiadomo, co czai się w zaroślach, poza tym krąży wiele plotek o dziwnych osobach błąkających się po tych okolicach. Niemniej jednak Park na Zdrowiu codziennie uczęszczany jest przez rzesze osób chcących znaleźć nieco wytchnienia w otoczeniu natury. Spoglądając na mapę tego terenu, widzimy, że osiedle Małgorzaty od parku dzieli kilka kilometrów, zatem jest to spora odległość jak na wieczorny spacer. Zwłaszcza, że grudniowa noc zapowiada się mroźnie. Mimo dużego obszaru parku trzeba wziąć także pod uwagę fakt, iż mieści się on w środku miasta, pomiędzy bardzo ruchliwymi ulicami, gdzie ciągle przemieszcza się mnóstwo samochodów i pieszych. Zresztą i tego wieczoru, mimo nieprzyjemnych warunków, na Zdrowiu było sporo osób. Około godziny 19:30 spacerowicze dostrzegają błąkającego się po parku psa. Ma na sobie świecącą obrożę, ale nigdzie w okolicy nie widać jego właściciela. Po dłuższej chwili osoby te decydują się odłowić zwierzę i przewieźć do gabinetu weterynarii. Tak się dzieje i już niedługo później lekarz skanuje chip, który znajduje się pod skórą psiaka. Dzięki niemu z łatwością można namierzyć miejsce zamieszkania jego właściciela, a adres wskazuje właśnie na osiedle Teofilów. Zastany w domu mężczyzna, dowiedziawszy się o zabłąkanym psie rasy Beagle, który jak się okazało faktycznie należy do niego, nie krył zdziwienia całą sytuacją. Chwilę później zaskoczenie zastąpił strach, bo z psem wyszła jego żona, która od dłuższego czasu nie wróciła do domu. Pan Jarosław nie chciał dłużej czekać na powrót Małgorzaty. Przeczuwał, że musiało stać się coś złego, bo takie zachowanie w żadnym wypadku nie było w stylu jego małżonki. Po godzinie 21 zaniepokojony mężczyzna zawiadamia policję, a ta praktycznie natychmiast rozpoczyna poszukiwania 54-latki. Jak wielokrotnie wspólnie narzekamy na pracę służb i często słusznie, tak tutaj muszę powiedzieć, że policja zachowała się wzorowo. Niestety, po godzinie 2 w bocznej, rzadko uczęszczanej alejce funkcjonariusze odnajdują ciało kobiety. Jest częściowo obnażone i przykryte liśćmi. Znajdowało się ono w okolicy miejsca, które teraz prezentuję Wam na ekranie. Mimo bliskiej odległości od ruchliwej drogi, widzimy, że jest to gęsty, można się pokusić o stwierdzenie las, który nocą był nieoświetlony i bardzo niebezpieczny. Szybko ustalono, że napad miał podłoże seksualne, a kobieta została uduszona. Sprawca zakrył jej nos i usta dłonią.
Na miejscu znaleziono fragmenty nitrylowych rękawiczek. Może to świadczyć o tym, że zbrodnia była wcześniej zaplanowana, ale z drugiej strony był to pierwszy rok pandemii COVID-19 i takie rękawiczki wiele osób nosiło przy sobie. Według śledczych do napaści doszło około godziny 18:30, także o dość wczesnej porze, gdzie w okolicy przechodziło mnóstwo osób. Jak wiele, to wskażą wyniki logowań telefonów do okolicznej stacji BTS. Według rejestru było ich ponad 1000. Musimy jednak wziąć pod uwagę, że nie są to dane obejmujące jedynie spacerowiczów, ale także osoby, które w tym czasie poruszały się samochodami po okolicznych ulicach. Do wielu z nich udało się dotrzeć i przesłuchać. Nikt jednak nie podał istotnych dla tej sprawy informacji. Kroków podjętych przez śledczych było wiele. Najpierw przebadano dokładnie miejsce zbrodni. Dzięki rękawiczkom sprawca nie zostawił żadnych odcisków palców, ale zostawił coś cenniejszego – swoje DNA. To był bardzo ważny, jeśli nie najważniejszy dowód w całej sprawie. Jeśli policja kiedykolwiek złapałaby winnego, to mieli oni niepodważalną próbkę jego materiału genetycznego do porównania. Najpierw jednak konieczne było wyznaczenie podejrzanego, a to, jak się okaże, było niezwykle trudne. Nie trzeba było długo czekać, aby wieść o zabójstwie nauczycielki obiegła lokalną społeczność, a psychoza strachu objęła mieszkańców Łodzi. W tamtym czasie nie było mowy, aby ktokolwiek zapuszczał się do parku po zmroku, a i w dzień liczba spacerujących drastycznie zmalała. 2 tygodnie po zabójstwie, ze względu na skomplikowany charakter, wagę i ogromne zainteresowanie opinii publicznej, sprawa została przyjęta przez prokuraturę regionalną w Łodzi. Wśród podjętych przez policję działań było m.in. sprowadzenie wyspecjalizowanych psów tropiących z Saksonii w Niemczech. Czworonogi potrafią podjąć trop zapachowy nawet do 3 miesięcy po zdarzeniu. Jednakże trzeba pamiętać, iż psi nos także potrafi się mylić i bardzo dużo zależy od okoliczności, w jakich zwierzę podejmuje trop. Niemieckie psy pracowały w parku 2 dni i dzięki ich węchowi udało się ustalić, iż sprawca po dokonaniu zbrodni udał się najprawdopodobniej na dworzec kolejowy Łódź Kaliska, skąd zapewne odjechał w nieznanym kierunku. Te informacje pozwoliły na ustalenie hipotezy, iż morderca nie pochodził z Łodzi, a jedynie przyjechał do tego miasta, a następnie zbiegł zaraz po zbrodni. Czy jednak ta informacja świadczy o tym, że w Łodzi nie bywał? Myślę, że dość ryzykownym byłoby zaatakować kobietę w miejscu, w którym jest się pierwszy raz. Sprawca raczej nie czułby się tam pewnie, nie znając topografii terenu i jego charakterystyki, takiej jak nieoświetlone ścieżki, których nie obejmują żadne kamery.
Sama trasa do dworca PKP to około 3 km, więc spora odległość dla kogoś, kto właśnie pozbawił życia drugą osobę. Z innej strony chyba wszyscy zgodzimy się z tezą, że Małgorzata była przypadkową ofiarą i w żaden sposób sprawca nie zaplanował wcześniej, iż to właśnie ona stanie się jego celem. Prawdopodobne jest, iż uznał, że samotna kobieta w średnim wieku będzie łatwą ofiarą, a fakt, że nie było nikogo w pobliżu, uczynił niestety okazję do zbrodni. Czy mogło być zatem tak, iż człowiek ten celowo udał się w odosobnioną część parku i tam czekał na odpowiedni moment do ataku? Dajcie znać, co myślicie. Na podstawie informacji o oddaleniu się mężczyzny w stronę dworca podjęto próbę identyfikacji osób, które uchwyciły okoliczne kamery monitoringu miejskiego. Czy możliwym jest, aby napastnik oddalił się niezauważony, zwłaszcza że znaliśmy kierunek jego ucieczki? Policja wyznaczyła trzech mężczyzn widocznych na nagraniach, którzy do tej pory są poszukiwani. Niekoniecznie jako podejrzani, ale także jako świadkowie, którzy mogli widzieć sprawcę lub ofiarę tego wieczora. Pierwszy mężczyzna około godziny 19 szedł ulicą Krakowską, Krzemieniecką w kierunku ulicy Retkińskiej. Jest krępej budowy ciała, ma zarost na twarzy, ubrany był w ciemną kurtkę oraz spodnie, buty typu sportowego oraz ciemną czapkę z jasnym kwadratowym emblematem na przodzie. Poruszał się w charakterystyczny sposób. Drugi w godzinach 18:27, 19:45 zaparkował pojazd marki Opel Astra 2 Kombi koloru granatowego na parkingu przy Parku na Zdrowiu od strony ulicy Srebrzyńskiej na wysokości bloków przy ulicy Prausa, a następnie wyszedł na teren parku. Ma on wysportowaną sylwetkę, ubrany był w ciemną kurtkę, jasne spodnie, buty z białą podeszwą oraz ciemną czapkę z jasnym kwadratowym logo na przodzie. Ma krótkie włosy, częściowo wygolone. Trzeci mężczyzna około godziny 19:30 szedł ulicą Krakowską od ulicy Michałowicza w kierunku ulicy Biegunowej. Był ubrany w luźną zimową kurtkę, poprzecznie pikowaną z dużym kapturem, miał przewieszoną przez ramię saszetkę, na twarzy maseczkę. Przemieszczał się dynamicznym krokiem. O ile identyfikacja dwóch ostatnich mężczyzn może być problematyczna, nawet przez nich samych, bo zwyczajnie nagrania są słabej jakości, a zostały opublikowane dopiero kilka miesięcy po zdarzeniu, tak pierwszy z panów widoczny jest dość wyraźnie i znajomi czy rodzina powinni bez problemu skojarzyć go z osobą z nagrania. Niestety, tak się nie stało i nadal nie wiemy, kim są prezentowane osoby.
Próbowano także dotrzeć do pasażerów przebywających tego dnia na terenie dworca Łódź Kaliska po godzinie 19. Część z nich przesłuchano, niestety także bez rezultatu. Te wszystkie działania nie przyniosły pożądanych skutków, ale nadal w rękach śledczych pozostawało DNA sprawcy. W 2022 roku podjęto współpracę z amerykańską firmą Parabon Nanolabs, która od 2018 roku pomogła opracować wizerunki i zidentyfikować ponad 240 poszukiwanych osób. Jedna z głośniejszych spraw, w której przyczynili się do rozwiązania, to sprawa Nancy Anderson, która została zamordowana w 1972 roku. Parabon opracował wizerunek jej mordercy po tym, jak hawajska policja zdecydowała się dostarczyć laborantom próbkę DNA z ręcznika, w który wsiąkła krew nastolatki. Jak to działa? Metoda opracowana przez naukowców pozwala na przewidywanie cech wyglądu zewnętrznego i pochodzenia nieznanej osoby na podstawie jej DNA. Dzięki niej można określić m.in. płeć, morfologię twarzy, kolor oczu, włosów czy pochodzenie etniczne osoby. W przypadku zbrodni na zdrowiu oszacowano z pewnością 86%, że mężczyzna ma jasny kolor skóry z nielicznymi piegami, prawdopodobnie ciemne włosy i brązowe piwne oczy. Jego pochodzenie etniczne na 76% wskazuje na Europę Południowo-Wschodnią, 18% na Europę Północno-Wschodnią, a 5% na Europę Wschodnią. Badania Laboratorium Kryminalistycznego KWP w Łodzi określają jego wiek w momencie popełniania zbrodni, czyli w 2020 roku, na 30-33 lata z marginesem błędu 5 lat. Oczywiście należy wziąć pod uwagę, iż prezentowany wizerunek jest poglądowy. Może się on zmienić w zależności od trybu życia danej osoby. Nawet tak prozaiczna zmiana jak fryzura, zarost, założenie okularów czy blizny mogą zmienić wygląd poszukiwanego człowieka. Jeśli zaś pochodzi on zza naszej granicy i po morderstwie wrócił do swojego kraju, to szanse na jego odnalezienie są bardzo małe. Póki co ani nowoczesna technologia, ani oferowana w śledztwie nagroda w wysokości 70 tysięcy złotych za informację o poszukiwanym nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. Przy okazji sprawy Małgorzaty W. należy także wspomnieć o innym mężczyźnie, który w pierwszej połowie 2020 roku napastował kobiety w zachodniej części miasta. Podstępem wchodził do klatek schodowych i atakował kobiety, obmacując je. Spłoszony krzykiem ofiar jednak szybko uciekał. Jego wizerunek uchwycił monitoring, a policja stworzyła profil pamięciowy mężczyzny.
Jednakże nigdy nie udało się ustalić jego tożsamości i co dziwne, po grudniowym morderstwie jego ataki ustały. Opinia publiczna gorąco sugerowała, aby połączyć tego człowieka z zabójstwem Małgorzaty. Śledczy jednak wykluczyli, aby ten osobnik miał coś wspólnego z atakiem w parku. Wspomnę Wam także o sprawie z Poznania, która pozostaje nierozwiązana. Co więcej, została ona umorzona w 2019 roku. Pani Jadwiga została zamordowana we wrześniu 2018 roku, a jej ciało znaleziono w Poznaniu nad Wartą, niedaleko mostu Królowej Jadwigi. 75-letnia kobieta wyszła z mieszkania przed godziną 9 rano. Wnukowi powiedziała, że wybiera się na spacer. Jej obnażone ciało na brzegu Warty w zaroślach znalazł 3 dni później jeden ze spacerowiczów. Sekcja wykazała, że 75-latka została uduszona. Kobieta miała obrażenia klatki piersiowej, żeber i narządów wewnętrznych. Funkcjonariusze zabezpieczyli nagrania z monitoringu ukazujące mężczyznę, który w dniu śmierci kobiety widziany był w jej towarzystwie. Ostatni raz kamery monitoringu nagrały emerytkę i tajemniczego mężczyznę o godzinie 9:21, gdy szli w kierunku mostu Królowej Jadwigi. Żadna z kamer nie nagrała powrotu tajemniczego mężczyzny. Część z nich to jednak kamery obrotowe. Pełen obrót zajmuje około minuty 3, więc mężczyzna mógł przejść obok nich, gdy były skierowane w inną stronę. Ale mógł też wrócić z nad Warty taką drogą, której kamery nie obejmują. Policjanci analizowali godziny nagrań. Mężczyzna pali papierosa, trzyma go w lewej ręce, więc założono, że jest właśnie leworęczny. Ma też charakterystyczny chód, nogi lekko ugięte w kolanach, stopy wysunięte na zewnątrz. Przypomina to trochę chód kaczki. Może to wskazywać na problemy zdrowotne z nogami. Gdy powiększymy obraz, widać także, że mężczyzna ma lekkie zakola na skroniach, wygląda na młodego, może mieć około 25-35 lat. Na podstawie tych nagrań specjaliści z Laboratorium Kryminalistycznego Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu stworzyli wersję wyglądu poszukiwanego mężczyzny. Podczas śledztwa wytypowano 30 mężczyzn, którzy mogli mieć związek z zabójstwem. Jednak po przeprowadzeniu badań kryminalistycznych szybko okazało się, że żadna z tych osób nie miała związku z tą zbrodnią. Wytypowano kolejne dwie osoby. Byli to obcokrajowcy i z uzyskanych informacji wynika, że mogli oni przebywać w Poznaniu w dniu zabójstwa. Wkrótce po tym tragicznym wydarzeniu każdy z nich wyjechał z kraju. Jeden przebywa w Rosji, drugi na Ukrainie. Czy te dwie sprawy, morderstwo nauczycielki w Łodzi oraz pani Jadwigi w Poznaniu, może łączyć ten sam sprawca?
Na odpowiedź na to pytanie zapewne przyjdzie nam trochę poczekać. Miejmy jednak nadzieję, że zebrane informacje pozwolą skazać winnych. A może ktoś z Was rozpoznaje któregoś z mężczyzn widniejących na portretach pamięciowych. Pamiętajcie, że samo podobieństwo do osoby poszukiwanej nie jest jednoznaczne ze skazaniem. Dopiero liczne badania i dowody mogą potwierdzić winę takiego człowieka. To wszystko na dzisiaj. Uważajcie na siebie podczas spacerów i do usłyszenia.